Nowy dzień. Nowy dzień. Ta sama plansza. Ty wybierasz. Start czy pauza? Ej. Wstajesz, ekran świeci, znowu scroll, scroll. Czas ci kapie z palców, leci w dół jak waterfall. Możesz zostać cieniem, możesz zrobić z tego tron. To jest twoja liga, nie porównuj czyjś ikon. Albo karmisz nawyk, albo karmisz sobie głód. Jedno klika memy, drugie idzie łamać mur. Jedno szuka wymówek, drugie szuka nowych dróg. Jedno czeka na ratunek, drugie samo buduje pułk. Yeah. Jedno stoi w miejscu, gada: taki mam już los. Drugie ciśnie dalej, chociaż w gardle siedzi głos. Odpuść, po co ci to? Życie ma być chill. Ty wybierasz, czy być zwykły, czy jak dynamit kid. Masz wartość sam w sobie, nie z ich story, nie z ich zdań. Każdy dzień to nowe tak lub kolejne głupie nie chce mi się stan. Możesz siebie zbudować albo zwalić w jeden ranek, jeden klik. Powiedz, w którą stronę dziś, w którą stronę dziś pójdzie. Hmm? Yeah. Możesz być bestią w lustrze albo duchem bez tła. Możesz robić z bólu paliwo, albo wiecznie się bać. Albo liczysz swoje porażki, albo liczysz swój wzrost. Albo chowasz się w kaptur, albo patrzysz wprost. Jedno życie, jedna szansa, codziennie reset planu. Możesz krążyć w tej pętli, albo wyskoczyć z banału. Możesz truć się porównaniem, albo szlifować swój diament. Możesz klikać w cudze marzeń, albo w końcu pisać własne. Ty decydujesz, kto wygrywa w twojej głowie walkę. Czy ten, co chce wygody, czy ten, co przyjmuje klapsy. Cisza też jest wyborem, czy w niej rośniesz, czy w niej gnijesz. Pytasz, czemu nic się nie zmienia, sprawdź, co z sobą robisz, gdy nikt nie widzi cię. Masz, masz wartość sam w sobie, nie z ich lajków, nie z ich scen. Każdy dzień to nowe wejść na ring albo wyłączony sen. Możesz siebie zbudować albo burzyć cegła w cegłę dzień po dniu. Powiedz, w którą stronę dziś, w którą stronę dziś pójdziesz. Możesz znowu zniknąć w sieci, stracić wzrok na cudzy świat, albo spojrzeć w swoje oczy, zobaczyć tam głód i żar. Możesz biec bez celu w kółko, możesz biec po własny szczyt. Decyzja waży tyle, ile Masz wartość sam w sobie, nawet kiedy leżysz, krwawisz sam. Każdy dzień to albo krok do przodu, albo jutro zrobię znany stan. Możesz siebie zbudować, robić z kałuży swój głęboki rów. Powiedz, w którą stronę dziś, w którą stronę dziś pójdziesz. Mów, hej, hej,
Masz wartość sam w sobie. To ty wybierasz, kim będziesz znów. Nowy dzień.